Hej, witaj serdecznie w Nowym Jorku, witaj na moim kanale w szybkim storytime. Zacznę może od pokazania tego niesamowitego manekina, po prostu tyle, ile ta babka ma poweru w sobie. Dzisiaj opowiadam Wam o chyba najmilszym komplemencie, jaki usłyszałam od swojej klientki, turystki, bo teraz jestem właśnie w Nowym Jorku i oprowadzałam turystów. W międzyczasie też założyłam swoją firmę i będę planować indywidualnie ludziom wakacje, co mnie bardzo cieszy. Wakacje w Nowym Jorku, że rozmawiam właśnie z ludźmi i na tej podstawie poznaję ich i pod nich układam wyjazd, także jak przyjeżdżają, to robią dokładnie te rzeczy, które ich interesują. I było tak właśnie z moimi klientami, których tutaj oprowadzałam teraz na wyjeździe. Była, jest naj, naj, najlepszy po prostu komplement, jaki mogłam dostać, tak mi się wydaje, bo była tutaj rodzina, trójka dzieci, dwójka takich już nastolatków i jedna mniejsza dziewczynka, rodzice właśnie z trójką dzieci. I było tak, że zabrałam ich w ten dzień do Harlemu, zabrałam ich na dzielnicę żydowską, przejechaliśmy się Roosevelt Island Tram, pochodziliśmy trochę po Central Parku, później zabrałam ich jeszcze do Greenpointu polskiego, a tam z kolei zjedliśmy w mojej ulubionej knajpce, która, uwaga, jest meksykańska. <laughs> Mimo że na Greenpoincie to moja ulubiona tam knajpka jest meksykańska, nazywa się Friducha, znaczy mówią to Fridusza, ja mówię Friducha, bo tak się pisze, także możecie sobie to obczaić, zobaczyć, jak mieszkacie w Nowym Jorku albo będziecie. I zabrałam ich do tej knajpki i tam zjedliśmy sobie właśnie to meksykańskie jedzenie. No i na koniec dnia tam idziemy przez most brukliński, te dzieciaki poszły trochę wcześniej z ojcem robić tam jakieś zdjęcia, a ta mama ze mną została i tak mi mówi: wiesz co, Ola, po całym dniu spędzonym z tobą dzisiaj tutaj w Nowym Jorku ja sobie zdałam sprawę, że ja za mało z życia korzystam i że jestem zbyt bojaźliwa, żeby próbować nowe rzeczy, że dzisiaj jadłam meksykańskie jedzenie po raz pierwszy, że nie widziałam nigdy na żywo Hasydów, że nie podróżowałam tak, że bałam się tego wyjazdu, a ty nam dzisiaj pokazałaś, że tak można, że nie trzeba się tego bać, że życie może być ciekawe, różnorodne i pełne przygód. Także to bardzo e, ucieszyło mnie akurat, że, że coś takiego e, powiedziałam, no bo mam nadzieję, że życie teraz swoje ta kobieta zmieni, że już nie będzie właśnie bojaźliwa, e, że będzie korzystała z tego życia, bo, bo, bo jest z czego korzystać. Nie musi być codziennie monotonnie i, i tak samo, prawda?
No, także <laughs> oto moja historia, którą właśnie chciałam się z Wami podzielić na temat tego najlepszego komplementu po prostu, e, jaki mogłam usłyszeć. E, żegnam się z Wami już tutaj spod biblioteki publicznej. Do zobaczenia w środę na dłuższym odcinku. Pa! A jeszcze na koniec tego odcinka wrzucam tutaj widoczki, bo akurat tędy przechodzę.